O,
No
Ty, no pa.
O kurwa. Ja pierdolę, pojebane.
Nie obchodzi. Marszałek to jest ikona doju według mnie.
Kto?
No ej, kurwa. Cimci. Cimci.
Coś nie pykło.
Motor.
On wypadł
To może coś innego.
Ty jak on leży?
Twierdzam.
Debil.
Kalko mądre, kurwa. Nie wiem, wstecz cwelu jebany mordy.
Na ciebie.
Co jest?
O 101?
101.
Mam tutaj na celach napastnika, który jest z 2013 roku.
Mam to w dupie. Wysyłaj go.
Co ma?
Miał tylko nieopodatkowaną gotówkę. Wyrzuciłem ją w tym
Skąd wiesz, że była nieopodatkowana?
Bo była ujebana cała, była brudna.
Kocham cię.
Kogo?
Nie no jak tu ciebie kurwa nie lubić, no ja pierdolę, no pojebie mnie.
10,50 potężne. O, exciting.
Co? Robi ktoś streama?
Nie.
No to dobrze. A zrobisz kurwa ludę? Cześć. Cześć Kabanos. Czy nie Kabanos? Kabanos czy nie Kabanos?
Jaki kurwa kabanos? Podaj jego imię, a nie jakiś kurwa kabanos.
No mówię, Szymek Kabanos.
Jak mi zrobisz egzamin, to zmieniam imię na Kabanos na PO1. Ja na przykład nie mogę prowadzić helikoptera. Bo nie mam numerycznej.
Ale nie trzeba numeryczną, można myszką.
No to To tak chujowo się lata.
Co? Co?
No tym drąg...
No, dokładnie.
To tak chujowo się lata, że jest szok.
To takie specjalne, <laughs> czekaj.
Ej kurwa właśnie, przecież ja padam, a ty.
Pozdrawiam ich. Cześć.
Siema.
Stary też ma takiego drągala, pozdrawiam.